Co? No jak coś, to ty puszczasz muzykę.
Witam czat, nazywam się Aster i dostałem wiele zgłoszeń na temat toksyczności tego kanału i w związku z tym muszę wprowadzić głosowanie.
Ja pierdolę.
Jeżeli uważasz, że P I S to wpisz wykrzyknik J D.
Nie. To nie ja.
Jeżeli uważasz, że P I S jest spoko, wpisz wykrzyknik jestem pedałem. Czat, macie minutę na głosowanie. W międzyczasie będzie leciała ulubiona muzyka waszego streamera.
No to...
Boże, a jestem pijany, najebany. Widzicie? Jestem tak pijany, że aż fotel wyjebałem.
What happened?
O, dobra, nie jest git. Nie, nie wszyscy Ameryki mi wypierdoli za miliard. Klikaj! Klikaj, kurwa, głównie, klikaj! Do przodu! Ja pierdolę, idź, postaw tę trapkę, kurwa, w głowę się tą trapką pierdolnij, gościu. Weź tą trapkę i się pierdolnij ją w głowę. Gdyby to był jebany Minecraft, to by ty no, spierdalał tą gierkę. No stawia te kurwa trapki jak jebani youtuberzy Minecrafta ze swojej klocki, ale nie. To nie jest Minecraft, to jest pierdolona Liga Legend. Ojej. Brawo.
E, Nie, nie masz do mnie linku, wiesz?
Teraz wszystkie na jedną, żeby mieć wszystkie części The Walking Dead.
To nie jest moja dziewczyna, to moja mama przyszła. To mój mm, kolega.
Zajebista gierka.
Mówisz?
No z kim?
Robisz sobie jedzenie i... Grasz.
Ja też The Walking Dead tak lubię. Daj mi tutaj, Staszek.
Aha. Pytałem się, z kim siedzisz, a teraz usłyszałem od ciebie, że to twoja mama.
A ty co, kurwa, w pokoju palisz?
Jak ja nie palę w pokoju.
Dzięki za oglądanie.
Ty taki kurwa cwaniaczek jesteś?
Ale co ty robisz?
Wypierdalaj mi z tego.
Thanks, Charlie. Mm, czekaj chwilę, chwilę, ziom, bo tutaj się coś odpierdoliło.
Dobra, lecimy na nowe słuchaweczki, każdy po groszu i coś będzie, pozdro dla ciebie Awe Kubon.
Dawać! Nie chcę małoka, nie chcę małoka, nie chcę małoka.
Bóg.
Trundle nie. Ryze mi zajebali. A! O, jest.
Dzięki stary. A propos sławeczek, patrzcie co się stało z tymi sławeczkami, uwaga. Pokażę wam trik, patrzcie. No, rozjebały się. <laughs> Za dużo rzucania sławkami, nie rzucacie sławkami, panowie, nie, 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 wol, nie wolno, nie warto.
Jest na drugie P. No bo gram tym na midzie, no kurwa. Mógłbym jeszcze LeBlanc pograć, ale no nie wiem. To co jest, kurwa? Łatwo. O kurwa, jesteśmy skończeni. Patrzcie na to! Bucu, kurwa! Coś pięknego.
Kurwa, nie tak! Kurwa! Ja pierdolę! Ja pier... Chciałem się przedostać przez ścianę, kurwa!
To było piękne.
Zamknij się, to nie było piękne.
No dobra, no... No podawałem, kurwo!
Bo tam jechałem na pełny, wjeżdżałem w niego. Wszystko możesz zrobić.
Nie no, dzięcioł, kurwa. Dobra tam. No! Co?
Leży tam, kurwa! Gdzie tę piłkę łapiesz?
Dobra to.
Gdzie tam już myślał, że ma piłę? A ja myk, kurwa, szybka noga, Pongowski. Szybka noga, patrz.
Ale możesz wszystko, piękne podanie.
No co to jest za gra, kurwa, ty?
Mamy, pa.
Leży.
Drugi.
Skąd strzela? Snacks jest.
Łe.
Ty, saju.
No dobrze.
Co tam się wydarzyło?
No znak się stał, nikt nie trafił.
Saju.
Ten niemiły, niemiły ten pan.
Myślałem, że widziałem, że coś albo ruszałeś tą myszką, wiesz? Jak...
Nie, Fizem nie, nie ma sensu zaczynać od Reda. Dobra, czekajcie. Udało się. Jestem Bogiem. Pinka oczywiście, no pinki się przydadzą. Musimy iść teraz robić swojego blue buffa. Kindred z, z dwoma blue bluffami. Blue bluffami. Kindred z dwoma blue bluffami. Kindred z, z dwoma blue, blue, blue bluffami. Ach. Kindred z dwoma blue, blue buffami będzie silne.
I drink whole bottle of whiskey.
Oh my god, really?
Yes.
That's kind of fucked up.
This- Yeah, but- Yes.
But you're Polish, right? Yeah, so you tolerate a lot of alcohol. Yeah. Polish people are fucked up.
What did you say? What did you say?
Huh? No.
What did you say?
No.
Repeat this. Repeat.
I said Polish people are the best!
Okej, okej, okej. Bo jak nie, to bym ją na pizdę walił od razu, od buta.
I said Polish dicks are the humongous dicks.
Aha.
Mhm.